W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi Jezu Sakramentalny, więźniu miłości, Ty, który mieszkasz w wielu tabernakulach, w zapomnianych miejscach kościołów i głęboko w naszych sercach. Czekasz z nieskończoną cierpliwością na wizytę każdej duszy, która odważy się do Ciebie zbliżyć. Jak wielu Cię opuściło, jak wielu przechodzi obojętnie, nie patrząc, nie rozpoznając Twej wielkiej miłości i bolesnej ofiary. Lecz Ty, o dobry Jezu, w Twej nieskończonej dobroci ciągle czekasz, oczekując z czułością i nadzieją, pragnąc, by serce się do Ciebie zbliżyło, by ktoś spojrzał na Ciebie z miłością i ofiarował Ci swą pobożność. Nie narzekasz, nie rozpaczasz, lecz czekasz dalej, z sercem pełnym współczucia i miłosierdzia, pragnąc naszej odpowiedzi, chcąc, byśmy w końcu otworzyli serca, aby przyjąć Twoją bezmierną miłość. Ty jesteś królem tabernakulum, Bogiem, który stał się mały, Stwórcą, który się uniżył, aby zamieszkać w kawałku chleba. Stałeś się świętym i żywym ciałem, które daje nam siłę, które daje nam życie. W tym winie Twojej krwi przelanej za nas znajdujemy zbawienie, nadzieję, która popycha nas do przodu pośród prób życia. Za każdym razem, gdy zbliżamy się do Ciebie, Panie, w Eucharystii, jesteśmy świadkami cudu Twej bezwarunkowej miłości, miłości bez granic. To miłość, która nie zna zapomnienia ani obojętności, zawsze gotowa nam przebaczyć, podnieść nas i napełnić pokojem. Ty w swej ofierze dajesz nam wszystko, by kroczyć z nadzieją ku wieczności, mieć siłę w życiu duchowym i dążyć z ufnością do zbawienia. Panie Tabernakulum, dziś wołam do Ciebie, pomnóż moją wiarę. Ponieważ w wielu chwilach czuję się słaby, wątpiąc w Twą obecność w moim życiu, dając się ponieść cieniom niepewności i trudnościom, które mnie otaczają. Panie miłosierdzia, spraw, by moje serce upodobniło się do Twego, pełne współczucia i przebaczenia. Pomóż mi widzieć w każdej osobie brata, kogoś, kto jak ja potrzebuje Twej miłości i zrozumienia. Patrząc na innych, abym mógł odzwierciedlać dobroć, którą mi dajesz, wiedząc, że mam kochać i przebaczać, jak Ty bez ustanku nam czynisz. Panie prawdy, prowadź mnie ścieżką prostą, bo tak często się gubię, daję się uwieść łatwym drogom, które mnie od Ciebie oddalają.
Niech Twe światło oświeca moje życie. Twa mądrość niech skłoni mnie do chodzenia w prawdzie, by nie poddawać się wyzwaniom, lecz trwać w nadziei, wiedząc, że jesteś ze mną. Panie Tabernakulum, spraw, by moja miłość do Ciebie rosła z każdym dniem, bo Ty jesteś powodem mego istnienia i centrum mego życia. Jesteś także bezpieczną przystanią dla mojej duszy pośród świata pełnego niepewności i lęków. Dziś jest dzień pełen łaski, dzień, który zaczyna się modlitwą, dzień, w którym czuję się bliżej Ciebie. Podczas mszy świętej coś pięknego stało się w moim sercu. Zrozumiałem, by Cię znaleźć, musimy być jak dzieci, te małe, które z czystością, ufnością i prostotą oddają się rodzicom bez zastrzeżeń i lęków. Dziecko nie kwestionuje, nie martwi się przyszłością, nie ma wątpliwości ani lęków. Żyje ufając miłości tych, co się nim opiekują, bo wie, że jest chronione w ramionach kogoś, kto kocha i nad nim czuwa. Tak, Panie, powinienem oddać się Tobie, bez zastrzeżeń, z tą samą ufnością, z tą samą niewinnością, bez lęków i wątpliwości. Powinienem żyć ufając Twej miłości, wiedząc, że nie jestem sam, że Ty mnie chronisz, opiekujesz się mną, kochasz mnie bez końca. Niech moje serce zawsze ulega Twej ogromnej miłości i nigdy nie zapomina, że Ty jesteś moim wszystkim, moim zbawieniem i moją nadzieją. Dziecko ufa w pełni, bez zastrzeżeń i lęków. Nie martwi się o to, co będzie, bo wie z absolutną pewnością, że jest w rękach kogoś, kto je kocha i się nim opiekuje. Takimi powinniśmy być my. W naszej codziennej drodze trudno nam czasem porzucić troski, oddać je Tobie, bo czujemy się niepewni lub boimy się przyszłości. Lecz gdy w końcu udaje nam się oddać Twej miłości, czujemy głęboki pokój, pokój, który tylko Ty, Panie, możesz nam dać. To pokój, który przekracza wszelkie ludzkie rozumienie, pokój, który napełnia nas nadzieją i uwalnia z łańcuchów lęku. Gdy dziecko zbliża się do tabernakulum, choć oczy nie pojmują wielkości tajemnicy, jego serce ją rozpoznaje. W sposób, który przekracza rozumienie, wie, że tam jest Jezus, obecny ciałem, duszą i bóstwem. Wie, że On je kocha i opiekuje się nim z ogromną i bezwarunkową miłością. To mądrość nie z rozumu, lecz z serca czystego, gotowego przyjąć miłość Boga bez wyjaśnień i usprawiedliwień.
Tak i my. Otwórzmy serca, gotowi przyjąć tę miłość bez zastrzeżeń, wątpliwości, ufając i kochając, jak dziecko oddające ufność bez lęku. Ta myśl przypomina mądre słowa świętej Bernadety Soubirous, która uczyła życiem i przykładem, żeby znaleźć Boga, trzeba mieć serce dziecka. Ona, podobnie jak wielu innych świętych, głęboko zrozumiała, że czystość serca jest bramą, która pozwala nam doświadczyć miłości Boga w sposób bardziej intymny i głęboki. W Wielkim Poście, czasie refleksji i nawrócenia, Pan zaprasza nas, byśmy otworzyli się na łaskę przemiany serca z kamienia w serce z ciała. Serce pełne miłości, czułości i miłosierdzia. Ten proces przemiany nie zależy od naszych sił, lecz od łaski Bożej, którą tylko On może nam dać. To dar, o który musimy prosić z pokorą, z sercem gotowym do przyjęcia. Panie, w tym czasie pokuty i refleksji prosimy Cię, byś dał nam serce odnowione. Serce, które nie tylko widzi i rozumie Twą miłość, lecz odzwierciedla ją w czynach. Serce pełne dobroci i współczucia dla innych. Ty, Panie, wzywasz nas, byśmy mieli duszę dziecka, duszę czystą, gotową ufać Tobie bezwarunkowo, bez zastrzeżeń, bez wątpliwości. Wiemy, że serce twardnieje przez trudne doświadczenia życia, rany, rozczarowania, próby, którym stawiliśmy czoła. Ty zapraszasz nas, by odłożyć to na bok, otworzyć serce na Twą obecność, by zrobić miejsce Jezusowi sakramentalnemu w naszym wnętrzu. Gdy pozwalamy Twej miłości wejść w nasze życie, wszystko się zmienia. Przemieniamy się od głębi naszego jestestwa. Lęki, które nas paraliżują, znikają, wątpliwości, które mącą umysł, rozwiewają się, a serce wypełnia pokój tak wielki, że nie umiemy wyjaśnić, lecz czujemy duszą. Napełniamy się prawdziwą radością, radością, która nie zależy od okoliczności, lecz od wiedzy, że jesteśmy w Twych rękach, że Ty nas kochasz i zawsze będziesz z nami. Panie, prosimy Cię, pomóż nam zachować tę czystość serca i ufać Tobie jak dziecko. Daj nam też żyć każdego dnia z sercem gotowym przyjąć Twą miłość i dzielić się nią z innymi. To prawdziwy cud myśleć, że w każdym tabernakulum, na każdym ołtarzu Ty czekasz na nas z otwartymi ramionami. Czekasz z miłością tak ogromną, że nie przeszkadza Ci samotność, cierpliwie czekając na nasze spotkanie.
Jak pięknie wiedzieć, że pośród ciemności i trosk świata Ty jesteś wierny, czekając na moment, gdy zbliżymy się do Ciebie z sercem szczerym i pełnym nadziei. Panie, byśmy zbliżając się do Ciebie, czynili to z sercem czystym i nieskalanym, z wiarą dziecka, które ufa bezgranicznie miłości Ojca Niebieskiego. By nie było w nas miejsca na wątpliwości ani lęki, lecz by w naszym bycie zamieszkała pełna ufność i głęboka miłość. Byśmy stając przed Tobą, czynili to z wszystkim, czym jesteśmy, umysłem, wolą i sercem, oddając Ci całe życie, bez zastrzeżeń, z pokorą rodzącą się z szczerej miłości. W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego, dane nam w Eucharystii jako źródło życia i łaski. Wierzymy w realną obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie ołtarza. Obecność, która jest żywa, przemieniająca i odkupiająca. Serce Jezusa, w Tobie ufam, bo wiem, że Twa miłość nie zna granic, że Twe miłosierdzie jest nieskończone. Serce Jezusa, płonące miłością do nas, rozpal nasze serca tą miłością. Niech będzie ogniem, który nas przemienia i oczyszcza. Serce Jezusa, nawróć bluźnierców, tych, co zgubili drogę, niech ich serca znajdą pocieszenie i prawdę w Twym uścisku. Serce Jezusa, które płonisz miłością do ludzkości, rozpal całą naszą istotę w Twej miłości. Serce Jezusa, które nas kochasz i sprawiasz, że kochamy, oczyść nasze serca i spraw, byśmy stali się narzędziami Twego pokoju. Boskie Serce Jezusa, przemień grzeszników, zbaw umierających i uwolnij dusze święte z czyśćca, prowadząc je ku światłu wieczności. Eucharystyczne Serce Jezusa, pomnóż w nas wiarę, nadzieję i miłość, byśmy żyli zgodnie z Twą wolą, będąc odbiciem Twej niewyczerpanej miłości. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami, szczególnie nad tymi, którzy najbardziej potrzebują Twej łaski. Słodkie Serce Jezusa, bądź moją miłością i moją przystanią.
Słodkie serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i nad naszymi błądzącymi braćmi. Zmiłuj się nad tymi, co są daleko od prawdy, zagubieni w cieniach błędu i uwięzieni w sektach, wierzeniach, religiach. Panie, przyciągnij wszystkich do Twego świętego Kościoła katolickiego, byśmy poznali i doświadczyli pokoju, który tylko Ty możesz dać. Słodkie serce mego Jezusa, spraw, bym kochał Cię zawsze więcej, bez miary, i by ta miłość skłoniła nas do życia Twym przykładem ofiary, hojności i współczucia. Chwała, miłość i wdzięczność Najświętszemu Sercu Jezusa, które ofiaruje nam swą bezwarunkową miłość, wieczną ofiarę i żywą obecność w Eucharystii. On przemienia nasze życie i prowadzi nas ku pokojowi i zbawieniu. O serce miłości, ufam Tobie, bo wszystkiego się boję z powodu słabości, lecz wszystkiego oczekuję od Twej nieskończonej dobroci. Ty, który jesteś naszą siłą, naszą nadzieją i naszym zbawieniem. Proszę Cię, Panie, umocnij wiarę, pomnóż ufność w Tobie i byśmy widzieli Twe oblicze odbite w braciach, którzy nas otaczają. Niech Twa miłość przemienia nas codziennie, skłoni do życia z sercem pełnym współczucia, hojności i przebaczenia, byśmy byli nosicielami Twego pokoju na świecie. Byśmy doświadczyli i żyli tą głęboką i przemieniającą miłością, którą nam dajesz, miłością, która daje sens życiu, wspiera w zmaganiach i prowadzi w ciemności. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami i pasterzami, Ojcem Świętym, papieżem Franciszkiem, biskupami, kapłanami i diakonami. Panie, niech oni nadal będą światłem i przewodnikiem dla całego Twego ludu, byśmy mogli kroczyć ku Tobie z wiarą i nadzieją. Najświętsze serce Jezusa, pocieszone w agonii przez anioła, pociesz i mnie, Panie, gdy siły słabną, smutek ogarnia, ból zdaje się nie mieć końca. W tych chwilach Ty jesteś moją przystanią, moją siłą i moim pokojem. Najświętsze serce Jezusa, przyjdź królestwo Twoje, królestwo miłości, sprawiedliwości, pokoju i miłosierdzia. Najświętsze serce Jezusa, oddaj Jezusa, oddaję się Tobie przez Maryję, Twą Matkę, by mnie do Ciebie prowadziła, bym przez jej wstawiennictwo dotarł do serca Twej miłości.
Wszystko, czym jestem, wszystko, co mam, składam w Twe ręce. Wszystko dla Ciebie, Panie, wszystko dla Ciebie. Najświętsze serce Jezusa, najsłodsze serce Maryi, przygotujcie nam bezpieczną drogę do Was, ku wiecznej chwale. Słodkie serce Maryi, bądź naszym zbawieniem. Amen. Najświętszy sakramencie ołtarza, wierzę, adoruję, ufam i kocham Cię. Proszę Cię o przebaczenie za tych, którzy nie wierzą, nie adorują, nie ufają i nie kochają Ciebie. Niech Twa obecność w Eucharystii przemieni serca tych, co Cię nie znają. Niech każdy z nas stanie się świadkiem Twej prawdziwej miłości, obecnej w tabernakulum, obecnej w niebie i na ziemi. Niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. W niebie i na ziemi niech na wieki będzie chwalone kochające serce Jezusa Sakramentalnego. Amen. Niech te pięć minut z Jezusem Sakramentalnym dotrze do większej liczby braci i dotknie ich serc. Daj polubienie Jezusowi Sakramentalnemu, choć jest sam w tabernakulach świata. Subskrybuj, podziel się tym z rodziną i przyjaciółmi, zostaw komentarz, dotknij dzwoneczka, by być powiadamianym. I módlmy się razem w kolejnych pięciu minutach z Jezusem Sakramentalnym.